Ź. To jest duża litera Ź, a to jest mała. A teraz, dzieci, zastanówcie się, w którym wyrazie znajduje się litera Ź. Jest to na przykład źrebak, źródło, gałąź. Źrebak, źródło, gałąź.
Źrebak. Źródło. Gałąź.
Dominik, pokaż dzieciom, jak zapisać tę literę w zeszycie.
Igiełko, już się robi. Zaczniemy od dużej litery. I teraz mała literka. Udało się! Spójrz, Igiełko!
Brawo, Dominik! Ż. To jest duża litera Ż, a to jest mała. A teraz, dzieci, zastanówcie się, co zaczyna się na literę Ż. Jest to na przykład żaba, żaglówka, żyrafa, żaba, żaglówka, żyrafa.
Żaba. Żaglówka. Żyrafa.
Dominik, pokaż dzieciom, jak zapisać tę literę w zeszycie.
Igiełko, już się robi. Zaczniemy od dużej litery. I teraz mała literka. Udało się! Spójrz, Igiełko!
Brawo, Dominik! Prosimy, subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z naszymi edukacyjnymi materiałami.
Wciśnij czerwony przycisk na dole ekranu oraz łapkę w górę. Będziemy bardzo wdzięczni. Dziękujemy.
Dziękujemy!